Zamek w Chęcinach, położony około szesnaście kilometrów od Kielc. W czasach swojej świetności gościł wielu władców, królów i królowe, a w swoich lochach nawet wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego. W ostatni weekend sierpnia stał się sercem największego konwentu fantastyki w Świętokrzyskim, Jagacon. Po kilkuletniej przerwie powrócił.
Całe szczęście Jagacon stanął na wysokości zadania, pokazuje naprawdę nasz rejon z tego obszaru jak najbardziej najlepszego.
Impreza zdecydowanie przyciągnęła miłośników historii i fantastyki, ale także całe rodziny, które zaciekawione tematem i barwnością wydarzenia przybyły do twierdzy. W samej twierdzy i u jej podnóża mogliśmy zobaczyć między innymi pokazy walki bronią bezpieczną, strefa gier bez prądu, ponad sześćset gier dostępnych dla uczestników, które zapewnił kuferek z planszówkami. Stworzyli niepowtarzalną strefę Games Room. A wsparcie i tłumaczenie poszczególnych tytułów udzielali prawdziwi weterani planszówek Board Games, planszówkowe trele Skowrona, My Grywamy i Pięć Asów. Dla tych, którzy chcieli przenieść poziom rywalizacji na wyższy szczebel, przygotowano szereg konkursów z nagrodami. Zainteresowanie było całkiem spore. Czytelnie komiksów, ponad sto różnorodnych tomów, w których w pełni mogliśmy się zagłębić w świecie fantastyki.
Strefa gier bitewnych. Pokazy klubu historycznego, między innymi H I R T oraz Bractwa Rycerskiego Semper Fidelis Respublica. Znalazło się także tutaj wystawa Muzeum Początków Państwa Polskiego z Gniezna. Dla spragnionych wrażeń artystycznych była surrealistyczna wystawa Z dala od realności autorstwa Michała Malarii Danielewicza. Zdecydowanie można było tutaj zapomnieć o realności. Dla spragnionych wiedzy były liczne prelekcje i warsztaty, spotkania autorskie między innymi z Jarosławem Dobrowolskim, autorem Delirium, czy z Maciejem Kurem, scenarzystą odpowiedzialnym za Kajko i Kokosza. Oczywiście, czym byłby taki konwent bez wystawców, którzy prezentowali swoją twórczość, dzieła, którzy od pierwszych chwil wprowadzali nas w klimat fantastyki. Na dzień dobry witali nas fantasyjne bajery, którzy z roku na rok prezentują coraz to więcej fantastycznych bajerów.
Gibas Art, ci o magicznych właściwościach kamieni wiedzą praktycznie wszystko. Pracują w końcu z nimi na co dzień, wyciągając z nich prawdziwe piękno. Malaria Art, o tym panu już wspominałem. Artysta, który skupia się głównie na fantastyce, lecz i o słowiańskiej mitologii może wiele powiedzieć, oczywiście za pomocą swoich dzieł. Dola Art, która każdą fantastyczną postać może zaprezentować jako świetnie prezentującą się naszywkę. Pewnie chcielibyście jedną z takich naszywek. Ja mam już trzy. Nairocraft, specjalistka od stylizacji kocich uszu i ogonów, ale z całą pewnością ma w swoim portfolio bardziej ambitne projekty. Nocturnia, która specjalizuje się w ręcznie wypalanych i malowanych drewnianych pudełkach i ozdobach. Ta artystka z całą pewnością ma ogień do tworzenia swoich dzieł. Sinsitra, artystka, która prezentuje swój talent za pomocą komiksów. Jeżeli lubicie dobrze narysowane komiksy, to na pewno spodobają Wam się jej prace. Planeta Czytelnika. Ci to mają bogaty księgozbiór, oczywiście który zawsze jest dla Was dostępny w ich sklepie. A towarzyszącym im Jacek Dobrowolski, ten to dopiero był rozchwytywany. Black Gothic? Panie, które miały w zaczarowany sposób wpływy na gości, przyciągając ich do swojego stoiska. Co ciekawe, największym zainteresowaniem cieszyły się gorsety. Także dla panów.
Fundacja Królewskie Miasto Kielce, które zaprezentowało komiks Jak żelazo stało się skarbem. Jak wielki udział w potędze Rzymian miały polskie zasoby naturalne, zwłaszcza te z Gór Świętokrzyskich. Oczywiście nie sposób wymienić wszystkich wystawców, z którymi miałem przyjemność osobiście się spotkać. Lecz każdy, ale to naprawdę każdy z nich prezentował u siebie coś, co idealnie wpasowywało się w Jagacon. Przy tak dużym przedsięwzięciu ilość pracy z całą pewnością była ogromna, dlatego tym bardziej warto pogratulować świetnej organizacji, przygotowania wydarzenia oraz wszystkim, którzy mieli swój, nawet ten najdrobniejszy udział w organizacji całego tego konwentu. Szczególne podziękowania natomiast należą się głównemu koordynatorowi Michał Obara, wprawdzie w pełni pochłonięty swoimi obowiązkami, ale znalazł chwilę, aby porozmawiać i podzielić się z nami swoimi spostrzeżeniami na temat całej imprezy.
Michale, powiedz mi, jak w tym roku oceniasz całe to wydarzenie, jak to wszystko u Ciebie się spełniło oczekiwania?
Witam wszystkich serdecznie. Ogólnie tą edycję oceniam bardzo pozytywnie, chociażby z tego względu, że e, mieliśmy szereg ryzyk, które wiązały się z tak wielkim przedsięwzięciem jak konwent fantastyki w obiekcie e, architektonicznym, jakim jest zamek.
Mhm.
Wiązało się to z niesamowitą, niesamowitymi siłami logistycznymi, zasobami ludzkimi i było to naprawdę bardzo ciężkie przedsięwzięcie. Ale tak jak e, widać na relacjach, wczorajszy dzień, frekwencja bardzo dopisała, wszystko się udało, nie mieliśmy żadnych potknięć. E, Dzisiejszy dzień przeniesiony na halę, żeby troszkę ludzie odpoczęli od tego słońca, żeby poczuli bardziej tą atmosferę konwentową. No jak widać, sala jest zapełniona, brakuje nam już ławek, donosimy skąd tylko możemy, ludzie świetnie się bawią, także wszystko naprawdę na najwyższy poziom.
Rozumiem, a czy jednak były jakieś momenty, gdzie się jakaś niepewność pojawiła, czy na pewno wszystko pójdzie?
Niepewność była do samego momentu, do, do soboty, do szóstej rano, gdzie wstaliśmy całą ekipą, stanęliśmy pod zamkiem i to był ten moment, kiedy spojrzeliśmy na siebie i stwierdziliśmy, działamy, robimy to. Czy się uda, czy się nie uda, machina ruszyła.
Machina ruszyła. Właśnie, o tą machinę. Jeżeli machina ruszyła, czy możemy się spodziewać w przyszłym roku, mam nadzieję, jak kolejnej edycji?
Oczywiście była to edycja e, reaktywacji e, marki Jagaconu. Na pewno, na pewno będą kolejne edycje. Nie wiem, czy w tej lokalizacji, na, to, na takie pytanie jeszcze jest za wcześnie, e, ale na pewno, na pewno wrócimy za rok.
Rozumiem, właśnie miałem pytać o lokalizację. Czy jakieś są propozycje, kto, na jakim terenie mogłoby się to odbyć? Jakieś pomysły?
E, Wydarzenie odbiło się już w tym momencie, kiedy ono cały czas trwa tak szerokim łukiem, że już dostajemy sygnały, że kolejne obiekty e, o podobnym charakterze jak Zamek Królewski w Chęcinach e, chcą z nami współpracować, także tak jak mówię, będziemy się spotykać, będziemy informować na bieżąco, e, ale na razie musi opaść kurz po tej edycji.
Rozumiem. Jeżeli chodzi o samych wystawców, czy planujecie rozszerzyć zaproszenia, chęć przyciągnięcia jeszcze więcej?
Oczywiście ja w ogóle, jeżeli chodzi o konwenty fantastyki, wywodzę się z koordynowania wystawcami, także ta działka też była po mojej stronie, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że do końca nie byliśmy pewni frekwencji, a frekwencja to wystawcy, więc, więc uszczupliliśmy pulę wystawców do dziesięciu, ale w momencie, kiedy będziemy już mieli szersze spektrum sprawy, jak to wygląda pod kątem właśnie frekwencji, dostaniemy statystyki z zamku, wtedy na pewno rozszerzymy, rozszerzymy blok wystawowy o, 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 o wielu więcej wystawców niż do tej pory.
Rozumiem. I dosłownie parę słów na zachęcenie na koniec dzisiejszego konwentu. Czym na przyszłym rok yy, zaprosić, jak zaprosić, żeby przyciągnąć jeszcze więcej, więcej osób?
Kochani, no nam przyświeca od samego początku dwa tysiące trzynastego roku jedna idea. To ma być od fanów dla fanów. Tu się liczy atmosfera, to jest najważniejsze. Nie lokalizacja, nie włożone pieniądze, nie neony, tylko, tylko ludzie. Wy. Wy jesteście konwentem. Dlatego na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i serdecznie zapraszam.
Więc jeszcze raz ogromne dzięki. Rozmawialiśmy z organizatorem, panem Michałem.
Dziękuję również. Dziękuję.
Czy szykuje się kolejny Jagacon? Z całą pewnością. Więc już teraz zarezerwujcie sobie czas na końcówkę sierpnia i zajrzyjcie do Świętokrzyskiego, bo taki konwent fantastyki jak Jagacon jest tylko jeden. I ja tam z gośćmi byłem i świetnie się bawiłem. A com widział, słyszał, w tym wideo dla was umieściłem.